W promocji kupiłem 3 gry paragrafowe i coś, co powinno być 20 lat temu, czyli starter do Zewu Cthulhu. A tu mi Black Monk takie duże pudełko przysłał. Po ile jest miedź? Zobacz, miedziane. Patrz, ile tego jest. Patrz. 2 złote.
Tak, jeszcze pójdziesz na złom.
4 złote. No. 6 złotych. 6, 8, 10. Za chwilę się gry zwrócą. Ale podejrzewam, że jest to paczka w paczce. Coś tam musiało im... A może to?
Idź pogrzeb w elektrośmieciach, może jeszcze kable będziesz miał, to sobie druciki wyjmiesz, tu pójdziesz na złom.
A ja. A ja. Oczywiście, że tak. Miedź odzyskuje jak... Ach, i tak dalej. Dobra. No jak tak można? Miedź. O Jezu, jeszcze tutaj. Dobrze. Zapakowane. Jak z tego. Takie trociny dostałem wcześniej z portala. Bo to takie duże jest. To jest takie duże i ciężkie. Proszę zobaczyć.
A.
No.
Ja już trzecia Kamila odebrała.
Tutaj mamy.
Zestaw startowy.
Tak, tutaj mamy fakturę. Tutaj mamy Zgrozę w Dunwich. Tutaj mamy Sny w domu wiedźmy. No i tu jest kolor. Kolor z przestworzy.
A, bo tu są księgi. Trzy różne.
Tak. Słuchaj, ile tych trocin napchali. Co oni? No i po co żeście tyle trocin napchali z tej strony, jak... Co to ma być? Nie macie się gdzie pozbyć makulatury, tylko mi to musicie przynosić? Zobacz, patrz.
Myślałeś, że jakieś skarby jeszcze znajdziesz?
Nie, no nie myślałem, że mi skarby wyślą.
Na terapii wykorzystamy.
No i bardzo dobrze. Zgroza. Bardzo dobre opowiadanie.
O Boże, jakie straszne masz.
Co straszne?
Straszne wszystko.
Straszne rzeczy?
Straszne.
Mitologię Cthulhu to trzeba badać samemu, wiesz? Trzeba samemu badać, bo później jak ktoś cytuje, no to tak, no to właśnie o to chodzi, ale ktoś później, wiesz, cytuje i pisze głupoty, bo ktoś, wiesz,
Bo bym się psychicznie rozchorowała jednak. Uciekaj, uciekaj.
nakłamał.
Ja będzie. Ładnie jesz.
To trzeba samemu studiować. Powolutku, cierpliwie.
Ziemniaczki są.
Jak sotot. No.
O Boże, o Boże, jak jestem ubludziony.
Tutaj sny w domu wiedźmy.
A chciałbyś tak usiąść jak mama, tak? Jak mama, tylko mama siedzi bez krzesła. Po japońsku.
Sny w domu wiedźmy.
Mhm.
Otworzymy. O, jakiś koniec był od razu. Kolor z innego wszechświata. To jest jakaś inna dodatkowa mechanika. Ostrzeżenie. Specjalna zasada zepsucia. Niektóre paragrafy zostały splugawione kroplą koloru z innego wszechświata. Za każdym razem, kiedy napotkasz taki rozdział, powinieneś zanotować poziom zepsucia. Nieważne, ile razy wejdziesz do danej sekcji, zawsze powinieneś dodać wskazaną liczbę. Na przykład, jeśli 3 razy odwiedzasz studnię Gardnerów, a jest ona opisana znacznikiem zepsucie 3, dodajesz 3 poziomy zepsucia przy każdej wizycie, czyli razem 9. Poziom zepsucia znajdziesz obok numeru paragrafu, oznaczony słowem zepsucie. Zepsucie atakuje powoli, często nie zdajesz sobie sprawy, w jak poważnej sytuacji jesteś, aż do chwili, kiedy jest już za późno. Jeśli w którymś momencie osiągniesz ponad 88 punktów zepsucia, idź do paragrafu 100, aby poznać przerażający los przeklętych. Jeśli uważasz się za prawdziwego eksperta w grach serii, możesz zagrać w trybie koszmar. Spróbuj dotrzeć do paragrafu 145, mając na koncie mniej niż 77 punktów zepsucia. Sprawisz swoim wysiłkiem nielichą przyjemność Shub-Niggurath. No i co, ja już wiem, że koniec z paragrafu to jest 145?
Ojejku. Świat tajemnic, horrorów i przygód w pudełku. To co mi tego? O, proszę bardzo. Czwarty kwartał 2020 roku. Święto. Zobaczymy gdzieś to. Aha, tutaj jest no, zepsucie. Nie czytajcie. No fajnie, fajnie. Bardzo dobrze. No i teraz otworzymy zestaw startowy. Albo go sprzedamy. Po prostu w folice i na bazar pójdzie. I już. No. Wartość gry obniżyła się o kilka złotych. Tak? To super, Aleksiku. Mama zmieni, bo tatuś nie może. <laughs> Zestaw startowy. Odkryj tajemnicę. Powstrzymaj zło. Ocal świat. Świat i przygód w pudełku. Księga pierwsza. Wstęp oraz Samotnie przeciwko płomieniom. Jednoosobowa przygoda paragrafowa, która nauczy Cię podstawowych zasad Zewu Cthulhu podczas rozwiązywania tajemnicy. Księga druga. Zasady początkowe Zewu Cthulhu. Podstawowe zasady, czyli wszystko, co jest potrzebne do rozpoczęcia gry. Trzecia księga. Scenariusze. Trzy początkowe przygody, które tylko czekają na badaczy gotowych, by je rozwiązać. Papierkowa robota na skraju mroku. Stepujący nieboszczyk. Stepujący nieboszczyk. Ostatnio grałem w szóstej edycji. Detektywi gotowi do gry. 5 gotowych do gry postaci. Karty badaczy przeznaczone do tworzenia własnych śledczych. Zestaw 7 kości. Jakie to jest cudowne. Po prostu kości za 89 zł kupiłem. Co tam masz? Chcesz jeść? Gotowe do użycia pomocy do gry. A drodzy przyjaciele, w ciągu dekad, które przeżyłem od tamtej koszmarnej nocy w mej młodości, widziałem wiele dziwnych rzeczy. Dopiero teraz zaczynam pojmować rzeczywistość i zasięg tego, co dzieje się na świecie. Próbowałem w miarę swoich wątłych sił zwalczać te potworności, odbyć pokutę za sprawdzenie jednej z nich na nasz, sprowadzenie na jednej z nich na nasz świat. Teraz mogę tylko oferować wam mój majątek, by wspomóc was w walce z owymi wynaturzeniami. Dobra, nie umiem czytać.
Proszę bardzo. Kości do gry. Kości do gry. Rzućmy od razu. Rzućmy od razu. Kość. No co, jak to wygląda? Pierwsza zielona. No. 0,2. No i tak, co my tu jeszcze mamy? Woreczek strunowy. Zestaw startowy. Karteczka. Co jest w pudełeczku? Gotowi badacze. Puste karty postaci. 1920. Czyli to jest to, co ja dukałem wcześniej. Aha. Dobra, dobra, bo to są już właśnie... Ale to i tak ja będę prowadzić. Bardzo dobrze. Księga pierwsza. Gra paragrafowa kolejna. O. No słuchaj. Siedzisz i grasz. Księga druga. Zasady początkowe DZW. Co tu na końcu jest? Księga Strażnika. No tak, bo przecież musisz kupić sobie. No. Księga trzecia. Najgrubsza scenariusze. Zobaczmy stepującego nieboszczyka. Tak szybko. Stary warsztat, ok. Trąbka wiadomo. Tak, stepujący nieboszczyk. Tutaj barówa. Tak. Tak było, tak sobie szybko rzucę okiem.
Mam jeszcze
1 bar, 7 scena, 8 biura.
Kiciuś ma łóżka królika.
Gdzie jest 8? Tutaj. I ze sceny na scenę wkraczał z tego miejsca, tak? A my żeśmy siedzieli dokładnie tutaj obok baru. Tak? 2 stolik. O, nie pamiętam.
Laleczki.
Tak było. Ten zagrał, a ten wstał. Tak. Tutaj do krzesła siedział. Pamiętam, jakby to było dzisiaj. No i o to chodziło.